Bardzo serdecznie dziękuję księdzu prałatowi za zaproszenie tutaj do Międzylesia, do tego pięknego kościoła, w którym jestem po raz pierwszy. Robi na mnie bardzo duże wrażenie, ale przede wszystkim cieszę się, że mogę tutaj spotkać się z Państwem w przeddzień 94. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Temu tematowi chciałbym poświęcić ten krótki wykład, czy tę wypowiedź, dlatego że musimy nie tylko czcić pamięć tamtego wydarzenia, ale również musimy rozumieć, na czym polega jego doniosłość i jakie w związku z tym zadania stoją przed nami. Wiemy, że odzyskanie niepodległości to nie jest akt, który dokonał się jednorazowo i trwać będzie na wieki. Niepodległości trzeba bronić. I już wkrótce, bo przecież minęły niespełna 2 lata po odzyskaniu niepodległości, kiedy ta niepodległość znowu była zagrożona. Najechały na nas hordy bolszewickie. Najechały hordy bolszewickie. Wystarczy popatrzeć na mapę, żeby zobaczyć, jaka była równowaga sił. Z jednej strony mała Polska, z drugiej potężne mocarstwo, właściwie z niewyczerpanym zasobem żołnierzy. Miliony. A jednak wówczas tę niepodległość obroniliśmy, kto wie, czy również nie za sprawą pomocy nadprzyrodzonej ze strony Matki Boskiej. Stąd mówimy o cudzie nad Wisłą. Ale była też wielka determinacja ze strony Polaków i nie tylko Polaków, bo przecież Druga Rzeczpospolita była państwem wielu narodów. I była ta determinacja, żeby ocalić niepodległość, znając smak niewoli przez ponad 100 lat, gdy kilka pokoleń urodziło się i umierało w niewoli. I potem przyszedł rok 39, znowu napad najpierw niemiecki, potem sowiecki i utrata niepodległości.
A później rok 44, 45, odzyskanie niepodległości, ale jakieś takie dziwne odzyskanie, bo realnie wiemy, że byliśmy tylko elementem całego bloku sowieckiego. Potem przyszedł rok 1989, kiedy formalnie odzyskaliśmy niepodległość, ale zaczęły znowu dziać się dziwne rzeczy. W 1997 roku została przyjęta konstytucja, a tam artykuł 90, który mówi, że Rzeczpospolita Polska może na podstawie umowy międzynarodowej przekazać organizacji międzynarodowej lub organowi międzynarodowemu kompetencje organów władzy państwowej w niektórych sprawach. A więc konstytucja otwiera furtkę do tego, żeby podlegać organizacjom międzynarodowym. W jakich sprawach? Niektórych. A więc być może również w najważniejszych. Ten artykuł ciągle nad nami wisi, a w związku z tym również nasza niepodległość jest tymczasowa. Z tego musimy zdawać sobie sprawę. Obok odzyskania niepodległości i obrony tej niepodległości pojawia się jeszcze druga rzecz, na którą tutaj chciałem zwrócić szczególnie uwagę, a która pozwala nam zrozumieć ten dramat toczącej się w Polsce walki. Bo nie chodzi tylko o niepodległość, którą można formalnie zadekretować, ale chodzi o to, żeby odzyskać Polskę. Bo z faktu, że przyjmujemy jako symboliczną datę 11 listopada, jako datę odzyskania wówczas niepodległości, nie wynika, że odzyskaliśmy Polskę. Co to znaczy? To znaczy, że nie stało się jak za jakąś magiczną siłą, nie nastało natychmiastowe odrodzenie narodu i wyleczenie narodu ze wszystkich blizn i ran.
Lata niewoli pozostawiają ślady przemocy, ślady demoralizacji bardzo długo. I wiemy właśnie doskonale, że ten proces uzdrawiania w okresie międzywojennym trwał krótko, stosunkowo krótko. Natomiast po systemie komunistycznym, chociaż już minęło lat więcej niż w okresie międzywojennym, nadal nasza krew jest zatruta. My nadal nie jesteśmy sobą. My nadal nie jesteśmy sobą. Wlecze się za nami cały ten proces niszczenia polskiego narodu od wewnątrz. To był projekt, który dążył do tego, żeby powstał nowy człowiek, żeby nie było już Polaka i katolika, tylko żeby był taki nowy sowiecki człowiek. I ten program ogarniał wszystko. Edukację, kulturę, media, wszystko. I gdyby nie Kościół katolicki, to prawdopodobnie szkody byłyby jeszcze większe. Ale szkody są. Te szkody są. I naszym zadaniem jest odzyskiwanie Polski. Co to znaczy Polski? Co to znaczy Polski? Polska to są ludzie. Popatrzmy, czy ludzie dzisiaj w Polsce, Polacy, czy oni zachowali ten etos, tę elegancję, tę delikatność, jaką posiadali Polacy dawniej, a którą możemy odczytać z kart literatury, czy nawet z filmów przedwojennych, filmów archiwalnych. Jak ci ludzie wyglądali, jak się do siebie odnosili, czy oni kiedykolwiek kleli? Czy oni kiedykolwiek byli chamscy? Nic podobnego. Obowiązywały wysokie wzory zachowania. Wysokie wzory. Tylko właśnie tym wzorom komuna wydała walkę, bo to był wróg klasowy. W ramach walki klasowej zniszczono wysoką kulturę polską. I naszą tragedią jest w tej chwili to, że my nie mamy własnych wzorów. One znikły. My nie widzimy konkretnie ludzi, których moglibyśmy naśladować, od których moglibyśmy się uczyć.
Jeżdżąc sporo na spotkania z Polonią na różne kontynenty, teraz tydzień temu byłem w Glasgow, w Szkocji, jeszcze można złapać czasami tych Polaków, którzy zostali po wojnie, bo nie mieli gdzie wracać. Nie tylko dlatego, że była komuna, ale dlatego, że ich ziemię, ich własność została na Kresach. Można spotkać tych marynarzy, tych lotników. Wiecie, czym się wyróżniają? Tym, jak są ubrani i jak się poruszają. Im zostały te nawyki wpojone za lat młodzieńczych, kiedy byli harcerzami, kiedy byli ułanami. Jak należy się poruszać, jak należy zwracać się do drugiej osoby. I to w nich jest, ale to jest garstka. My natomiast takich wzorów już nie posiadamy. Jesteśmy obłąkani. I na to miejsce media, zwłaszcza telewizja, wpycha nam przed nasze oczy, a najgorsze, że to przed oczy najmłodszych, a więc dzieci i młodzieży, antywzory. Antywzory takich telewizyjnych bałwanów. I dlatego właśnie musimy odzyskiwać Polskę poprzez wzory ludzkie tych najwspanialszych Polaków. Tych Polaków, którzy walczyli i oddawali życie po to, żeby Polska istotnie różniła się od sąsiadów i ze wschodu, i z zachodu, a nie żebyśmy się do nich upodobniali. Kultura. Odzyskać kulturę polską. Gdzie są polskie arcydzieła? Czy można iść do teatru w Warszawie, stolicy Polski, żeby popatrzeć i posłuchać takie dzieła jak Dziady Mickiewicza, jak Nieboską Komedię Krasińskiego, jak Balladynę Słowackiego? Gdzie to jest? Tego nie ma. Znikło. A gdzie jest Moniuszko ze Strasznym Dworem i Halką i innymi operami? Gdzie jest Moniuszko? Nie ma. Więc jak można uczyć dzieci polskości? Jak można być dumnym z polskości, jeżeli nie ma w obiegu publicznym naszej kultury? Nie można. Edukacja. Edukacja w Polsce? Czy to jest Kulturkampf? Kiedy likwiduje się lekcje historii, która zresztą pisana jest z punktu widzenia obcego i obcych interesów. Jeżeli redukuje się literaturę w ramach kanonu dzieł, które wszystkie dzieci polskie powinny poznać, A czy to są nasze media, które w ponad 90% należą do obcych? Czy to jest nasza ekonomia, gdy trwa ciągle wyprzedaż Polski? Czy to będzie nasza ziemia? W 2016 roku zostaje uwolniona sprzedaż ziemi. Obcokrajowcy będą mogli kupować bez żadnych ograniczeń. Polska ziemia zostanie sprzedana. I wystarczy tylko, że Unia przestanie dopłacać polskim rolnikom, oni porzucą ziemię. Oni w tej chwili są przyzwyczajeni do tego, żeby żyć z dotacji. Jak te dotacje zostaną cofnięte, to bardzo chętnie ziemi się pozbędą. I będziemy na własnej ziemi bez ziemi. Takich pytań można stawiać więcej i musimy je stawiać. One zmuszają do refleksji, żeby właśnie ojczyzna, kiedy myślę, wówczas wyrażam siebie i zakorzeniam. Mówi mi o tym serce, jakby ukryta granica, która ze mnie prowadzi ku innym, aby wszystkich ogarniać w przeszłość dawniejszą niż każdy z nas. Z niej się wyłaniam, gdy myślę ojczyzna, by zamknąć ją w sobie jak skarb. To jest wiersz Karola Wojtyły. Widzicie Państwo to napięcie myśli, która stara się ogarnąć całość dziejów narodu, którego ja jestem tylko cząstką. I nie zrozumiem siebie i nie spełnię siebie, jeśli nie odnajdę siebie w ciągu dziejów tego właśnie narodu. Na zakończenie tego wiersza, to jest również skierowane do nas. Słaby jest lud, jeśli godzi się ze swoją klęską, gdy zapomina, że został posłany, by czuwać, aż przyjdzie jego godzina. My musimy czuwać, nie możemy się poddawać, bo nasza godzina przyjdzie. Dziękuję bardzo.